Dzień dobry. Dzisiaj pokrótce chciałbym opowiedzieć o możliwościach aplikacji MATEXP do Planta. MATEXP został stworzony z myślą o inżynierach, którzy muszą współpracować z Revitem oraz Inventorem oraz są zmuszeni do eksportu do IFC, co jak wiemy w Plancie nie jest możliwe. Możemy natomiast to zrobić z Revita i tutaj z pomocą przychodzi nam MATEXP. MATEXP służy właśnie do eksportowania modeli plantowych wprost do Inventora i Revita. Tyle słowem wstępu, teraz przechodzimy może do działania. Aby uruchomić MATEXPa, wpisujemy po prostu w linii poleceń MATEXP. Wyświetla nam się okienko dialogowe naszej aplikacji, z którego możemy wybrać interesujące nas linie bądź fragmenty linii do eksportu oraz wyposażenie mechaniczne. U mnie to wyposażenie się nie pojawiło, ponieważ mam je podczytane w postaci XREF-a i musimy je osobno wyeksportować z tego pliku. Możemy teraz przejść dalej. I tutaj widzimy już same właściwości naszego eksportu. To znaczy, jakie właściwości obiektów dokładnie zostaną wyeksportowane z Planta do Revita i Inventora, do jakiego katalogu wyeksportuje się nasz model, czy nasza paczka i jak będzie nazywał się nasz model. W tym momencie możemy już kliknąć eksportuj, jeżeli wszystko poprawnie tutaj uzupełniliśmy. No i eksport został zakończony. Teraz możemy jeszcze wyeksportować sobie nasze urządzenia, czy też wyposażenie mechaniczne. Ponownie wpisujemy MATEXP. Wybieramy wszystkie interesujące nas urządzenia. No i teraz co ważne, jeżeli chcemy je skonsolidować z naszymi rurami, musimy po prostu wyeksportować je do paczki o takiej samej nazwie. Klikamy eksportuj. No i eksport został zakończony sukcesem. Następnie możemy zaimportować nasz plik plantowy, czy projekt plantowy prosto do Inventora. W tym celu otwieramy nowe złożenie i z zakładki Environments albo środowiska wybieramy dodatek MATEXP. Pokazuje się nam formularz, w którym możemy uzupełnić czy wybrać nazwę paczki, którą przed chwilą wyeksportowaliśmy i klikamy wybierz. W tym momencie musimy chwilę poczekać, podczas kiedy aplikacja po prostu importuje wszystkie elementy naszego projektu prosto do Inventora.
Import zakończył się sukcesem. Może rzućmy sobie okiem na nasz model, jak to w ogóle wygląda. OK. I teraz sprawdźmy sobie na przykład parametry jakiejś rury, czy zostały poprawnie przeniesione z planta. No i jak widzimy w iProperties tej konkretnej rury, w niestandardowych iProperties pojawiły się nam właściwości, które przed chwilą zdefiniowaliśmy w MATEXPie na etapie eksportu z Planta 3D. Następnie przeprowadzimy sobie analogiczny import, tym razem w programie Autodesk Revit. Otwieramy nowy model z szablonu mechanicznego. Następnie z zakładki Dodatki wywołujemy program MATEXP. Wybieramy interesującą nas paczkę i klikamy Wybierz. W tym momencie następuje import wszystkich wyeksportowanych wcześniej obiektów do Revita. Import został zakończony sukcesem. Możemy teraz dokładniej przyjrzeć się naszemu modelowi 3D oraz ponownie sprawdzić, czy wszystkie właściwości zaczytały się poprawnie z planta. Jak widzimy, mamy tutaj szereg różnych właściwości, które uprzednio zdefiniowaliśmy w plancie, w MATEXPie na etapie eksportu. Być może chcą Państwo teraz wyeksportować model dalej do IFC. W tym celu klikamy po prostu plik, eksportuj IFC. Jedną bardzo ważną rzeczą, jeżeli chcemy wyeksportować nasz plik razem z właściwościami, które wcześniej zaczytaliśmy z planta, jest zmiana ustawień zestawów właściwości na zestawy właściwości zdefiniowane przez użytkownika. Klikamy Przeglądaj i szukamy w naszym katalogu domowym, katalogu MATEXP, pliku IFC Mapping. Otwieramy go, klikamy OK. Możemy tutaj też oczywiście podać ścieżkę naszego pliku i klikamy eksportuj. Export do IFC został zakończony sukcesem. Teraz możemy po prostu sprawdzić, czy plik został wyeksportowany poprawnie.
No i ponownie widzimy, że wszystkie właściwości zostały przeniesione z Planta przez Revita aż do formatu IFC.